Moi drodzy, będzie bitwa na kibelki. Jak fajnie! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Moja ubikacja jest silniejsza. Brawo, bravissimo BlueJane. Patrzcie tylko, mam takie krzesło. Je, je, je. I zaznaczamy sobie nagrodę dzienną. Jak fajnie. No, BlueJane. No to co? Trenujemy, trenujemy, już czasu nie marnujemy i ponowna nagroda. Ho, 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 jaka super ta przygoda. No, je, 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 BlueJane, dasz sobie radę z nowym oponentem, na razie ten startowy i będę mieć cię zaraz z głowy, mój drogi. Raz, dwa, trzy i wygrałam! Brawo! I sobie teraz grę przyspieszę po farmie nieco. O tak, o tak, teraz pora na ciebie, mój drogi. O, jaką masz fajną czapę i krzesło takie konkretne. Eee, nie! Pokonał mnie! Co to dzieje się, kochani? Tylko nie to, tylko nie to! Trenujemy, trenujemy i jajucho kupujemy! Zielone, zielone! Co tutaj mamy? Epickiego kiciucha! Taka tutaj zawierucha! Jeszcze raz, jeszcze raz, może będę mieć szczęście! O, i rzadki kiciuch tym razem! O, jak miło, jak miło się tutaj zrobiło! Patrzcie tylko, mam to lepsze krzesło! Tak, moi drodzy, zgarnęłam go od poprzedniego oponenta. Nasze dwa zwierzaki są w naszej drużynie. dwa jeden, a ten jeden dziewięć, czyli słabszy. O tak, kochani, no to co? Dalej bawimy się, je, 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 zaznaczamy nagrodę, jak fajnie. Ale dużo tych łynów? Nie ma co, nie ma co. Ho, ho, ho. I co teraz, i co teraz? No, teraz wybieramy wreszcie ciebie i będę w niebie. Tym razem uda mi się ciebie pokonać, bo sobie troszkę podfarmiłam. Taka sprytna tutaj byłam i mam nowe krzesło, takie jak twoje. Je, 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 jak fajnie. O, i kolejny oponent. No to walczymy, walczymy. O nie, taboret jest silniejszy. Tylko nie to, tylko nie to. No to co? No to co? Ho, ho, ho. Patrzcie, jak tańcuję z tym krzesłem. O, jak fajnie, jeszcze nigdy nie tańcowałam z krzesłem, tak to jest to. O, no dobra, BlueJane, jeszcze trochę, jeszcze trochę, tym razem ciebie pokonam. O, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, kogut sobie pieje. Jak to wolno, jak to wolno mi przychodzi. Moje dłonie, moje ręce bolą mnie, je, je, je. Zaraz wypadnie mi to krzesło z rąk. I co, i co? Czekajcie, czekajcie, emocje sięgają zenitu i wygrałam! I stołek otrzymałam. Jak fajnie! I zaraz wam pokażę, ile już mam tych krzeseł. Patrzcie, aż cztery. Wow, ale kolekcja przecudowna. I nagrodę zatwierdzamy, no pewnie dwieście pięćdziesiąt siły mamy. I co teraz? I co teraz? Moja ukochana BlueJane, oczywiście sobie farmimy i walczymy. Tak, moi drodzy, farmimy, farmimy ciebie i jestem w niebie. Świetnie mi idzie i się tego nie wstydzę. Ha, ha, Brawo, brawo, jak fajnie! Jeszcze raz, jeszcze raz! I nauka nie poszła w las. No, i kolejna nagroda w postaci fajnego zwierzaka. O tak, ho, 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 jak ty ekstra świecisz, mój drogi, i jaką masz super fryzurę! O, razy trzy i pół, brawo, ho, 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 no! Jej, jak fajnie, moi drodzy, i mogę się odrodzić. Pewnie, że tego chcę, je, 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 jeszcze raz, jeszcze raz. No właśnie, no właśnie, teraz wszystkie statystyki będą mi szybciej przychodzić. I zaś sobie farmię, tralalalala, tralalalala, ale ekstra. I jeszcze trochę, farmionko, farmionko, o tak, moi drodzy, bo chcę sobie kupić jakieś fajne zwierzaki, no pewnie. I kupujemy sobie jajucho, o, no i co, takie białe, białe, do otwierania doskonałe. No właśnie, no właśnie, jeszcze jedno i jeszcze raz. O, rzadki husky, to chyba jakiś psiurek. Fajny, no dobra, i jeszcze to tańsze otwieramy. Co my tutaj mamy? O, czekamy, czekamy. Hmm, kremowy kot? Skoczył przez płot? Ho, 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 dobra, zaznaczamy te najlepsze, aż czuję dreszcze. O, je, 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 fajnie tutaj jest i nie ma już łez i zaś nagroda. O, pięćset siły, jej, trochę mało, jak na to, co już mam. Ram, pam, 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 pam. No dalej, BlueJane, dalej wywijasz tym krzesełkiem i walczymy sobie z tobą jeszcze raz, z tobą jeszcze raz, mój drogi, na te taborety, orety, orety. Zdecydowanie. O, ja chcę łyny dla całej rodziny, no właśnie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, jaka jestem szybka, nie sądzicie? I zaś mogę się odrodzić. Jak miło, jak miło się tutaj zrobiło. Dwa razy. Ha, ha, ha. Cztery razy po dwa razy i zaznaczamy sobie łyny. Juhu! Zawsze coś, zawsze coś. Jajucho jakieś fajne. Zaraz otworzę, bo będę w humorze. I co? O, epicki alien! Kosmita się z nami tutaj wita i pewnie dołączy do mojej ekipy. Zaraz zobaczymy. No, wow, mój drogi, cztery i pół raza. Ha, ha, ha. No, świetna ta przygoda. I mamy nowego zwierzaka, takiego demonicznego, kochani. Zaraz zobaczymy, czy dostanie się do mojej drużyny. No pewnie, że się dostał. O, ile ty tu masz? Razy pięć. Je, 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 co tu dzieje się? Rewelacja, rewelacja. I wreszcie sobie z tym nowym oponentem walczę na ubikację. O nie, ja mam stołek. On ma ubikację, rewelację, ale co? Nasz stołek jest silniejszy. Brawo, bravissimo, teraz ja mam toaletę. Ho, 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 orety, orety, kocham toalety.
<laughs> Super, jeszcze trochę wywijasz tym BlueJane. Widzicie to? Je, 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 ale kolekcja. O, przykro mi, przykro mi, je, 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 co tu mamy fajnego? O, mamy takie bonusiory do kupienia. O, patrzcie tylko, zwiększa się speed i power, no tak. Ho, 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 no to co, tutaj sobie kupujemy? Może to, bo na nic innego mnie nie stać. Niestety, niestety, to nie są kabarety i mamy zaś jakąś fajną nagrodę eventową. Jej, wydarzenie jakieś super jest i mamy rzadkiego psiura w czapeczce urodzinowej. Ale fajnie, no dobra, na pewno dostanie się do mojej drużyny, coś tak czuję. Jesteś mój kochany piesku, ile dajesz? Razy sto siedemdziesiąt pięć? Jej, jaka ogromna różnica! I będzie przepyszna jajecznica, otwieramy to jajucho! O tak, kosmiczne, przy tym bardzo śliczne i mamy epickiego aliena. O, jak fajnie, to żadna ściema! I zaznaczamy nasze najlepsze zwierzaczki. Proszę bardzo, proszę bardzo, juhu! Tak, moi drodzy, cztery i pół raza. O, ale eventowe jest najlepsze, zdecydowanie. I zaznaczamy, klejmujemy sobie te łyny. O, brawo, bravissimo! I farmimy ubikację, rewelację, no właśnie! Moja ubikacja jest mniejsza, ale lepsza, szybsza, ho, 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 zwinniejsza, o tak, moi drodzy! Ale super, ale super, nie masz ze mną żadnych szans, koleżko! O, i mogę się odrodzić, pewnie, że to chcę, je, je, je! Resetują mi się statystyki, ale szybciej na szczęście wszystko udaje mi się teraz zbierać. O tak, farmisz, BlueJane, farmisz! O, tańcujemy z ubikacją, no pewnie! I teraz ten najlepszy. Czy mi się uda? Czy mi się uda? Koleżko mój drogi! O, chyba go pokonam i otrzymam twoją drabinę! O, drabina, drabina, przygoda się zaczyna! Jak fajnie, widzicie to? Mam drabinę z parasolką! Ale fajnie, ale fajnie się ciebie tutaj farmi! Nasze łyny, no pewnie! Juhu, zaraz będziemy kupować sobie jajucho, je, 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 otwieramy! To najlepsze pomarańczowe i mamy, hmm, jakiegoś tygrysa. No właśnie. Co jeszcze, co jeszcze, moi drodzy? I dragona rzadkiego! Tak, koleżanko i kolego, i jeszcze jedno jajucho. Cóż my tutaj mamy? Epickiego spajdera! Jak fajnie! O, otwieramy nasze zwierzaki i zaraz sobie weźmiemy do drużyny najlepsze. Je, je, je! O, patrzcie tylko, jakie one są fajne! I co? Patrzcie tylko. Wow, połączyłam je, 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 ale niestety on jest słabszy niż te pozostałe, więc niewiele nam to dało. O, i jestem w nowym świecie! Lepszego nigdzie nie znajdziecie! Czyż to nie wspaniałe? I kupujemy sobie nowego zwierzaka, fioletowe jajucho! O, o, epicki dragon na dzień dobry! Jak fajnie, ale miałam szczęście, nie sądzicie?
I jeszcze dragona rzadkiego mamy, bo się nie poddamy. I najlepsze zaznaczamy, chociaż i tak cały czas najlepszy jest nasz psiurek. O, a ten dziesięć i pół raza, dobra. osiem i pół. Okej, okej, no to play! Jej, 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 jej! Tralalalala, tralalalala. I klikadła sobie zaznaczamy coraz lepsze i coraz lepsze. Jak to szybko wszystko idzie! Jak fajnie, jak fajnie! Jej, ile poziomów do góry udało mi się już pójść z tymi klikadłami. O, dzień dobry, nerdzie w okularkach. Przesympatyczny. O, i co? Walczymy z tobą, walczymy. Co to masz za krzesło? Tralalalala, zaraz cię pokonam i się udało. Mam szkolne krzesło, jak miło, jak miło. Teraz sobie będę farmić łyny. O, zdecydowanie, ja chcę dużo łynów. O, jak fajnie. Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę, nasza BlueJane. Mnóstwo łynów zdobyłam, taka sprytna tutaj byłam i otwieramy sobie jakiegoś nowego zwierzaka, kochani, i jajucho kosmiczne, przy tym super śliczne, kochani. Tralalala. Mistyczny alien, niesamowite i mamy nagrodę jakąś, czekajcie, czekajcie. O, dwa tysiaki, dwa i pół tysiąca. No dobra, no dobra, tu przygoda jest gorąca. Jej, i zaznaczamy was, zaznaczamy was, by nauka nie poszła w las. Jak fajnie, jak fajnie. Razy trzydzieści, no to już jest coś. Świetny z ciebie gość, razy trzydzieści pięć. I mamy jeszcze tego mistycznego. Ojej, jest słaby, naprawdę cały czas nasz psiurek jest najsilniejszy. I tutaj sobie mogę coś zakupić. O, tylko spójrzcie, tylko spójrzcie, wszystko takie drogie. O nie, sto pięćdziesiąt, jeszcze coś fajniejszego. Dwa miliony? O nie, muszę się tutaj wrócić, kochani. I to sobie kupujemy. O, świąteczne, brawo. I jajucho, i jajucho. Jakie bordowe, no, ciekawe co tam jest. O, taki zwykły zwierzak. No niestety, no niestety. Czy coś tutaj to zmienia? Zaraz zobaczymy. O, jest najlepszy jednorożec. Okej, okej, no to play. czterdzieści siedem tam było, ale się zmyło i oczywiście odrodzonko. Tak, moi drodzy, jeszcze raz. No, dwa razy się odrodziłam i teraz muszę sobie trochę pofarmić. I teraz z tobą, koleżko, będę walczyć, z dziadkiem. Widzicie to? Ho, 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 nie wiem po co mu ten wózek, skoro tak świetnie sobie radzi na nogach. O, zaraz będę cię mieć, wózku. O, czekajcie, czekajcie, jak to wolno idzie, niestety.
Uwaga, śledzie, bo BlueJane jedzie. Nie, wymachuje, tańczy z krzesłem. O, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I bardzo miło mi, pokonałam cię, je, je, je. I mamy nagrodę eventową ponownie. Czekajcie, jakie fajne to jajucho. I cóż my tu mamy? Rzadkiego psa. Tralalala, już mam dwa takie psiurki. Zaraz zobaczymy, jak fajnie są w mojej drużynie. O tak, o tak, i mam kosmiczne jajucho jeszcze, aż czuję dreszcze. I co my tutaj mamy? To już chyba trzecie, epicki alien. Takiego już też miałam. O, i zaznaczamy nagrodę. Jej, widzieliście to? Jakaś mikstura. Pewnie zwiększy ilość naszych łynów. Jej, zaraz sobie jej użyję. Brawo, bravissimo BlueJane! Dwa razy więcej łynów i odradzamy się. Jej, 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 kilkukrotnie. Jej, patrzcie tylko, zdecydowanie. Wow, to mi się podoba. Już czternaście razy się odrodziłam. Taka sprytna tutaj byłam i ponownie jajucho kosmiczne. O, czwarte już? I zaś epicki alien? O, no cóż, kochani, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. O, i zaś mamy jeszcze jajucho eventowe. Czekajcie, czekajcie. Epicka piniata! Zabierze nas na koniec świata! To będzie coś najlepszego! O, jest w mojej drużynie zdecydowanie. Raz dwieście. Niesamowite, niesamowite. Teraz mam mocną już drużynę i jeszcze sobie tutaj coś kupię. Czekajcie, czekajcie. O, może to nie pięćdziesiąt M? To nie przesada? dwa M, okej, no to to kupuję. Brawo! Pastelowe! To mi się podoba i sobie teraz walczę z koleżanką. O, jakie masz fajne słuchawki różowe, też bym takie chciała. Bardzo modne. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jak to idzie topornie, moi drodzy. Jej, przyspieszyłam grę, je, je, je. I pokonałam cię, moja droga, a teraz sobie trenuję. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.